Prosimy osoby decyzyjne, które wydały taką decyzję, żeby tutaj powstał na wjeździe do teatru przystanek autobusowy, o odrobinę rozsądku, gdyż jest to niebezpieczne i szkodzi zdrowiu i życiu ludzkiemu.
Nie chcemy przystanku na wjeździe do teatru. Jest to absurdalna decyzja, o której dowiedzieliśmy się wczoraj od wykonawców. Dlatego jesteśmy tu dzisiaj. Dziękuję, że jesteście z nami. Po prostu bronimy wjazdu do teatru.
Ale jak to się stało, że przy wjeździe do teatru ma powstać przystanek autobusowy, jak się domyślam?
Tak. Dla mnie jest też
Tak naprawdę my nie wiemy, jak to się stało, bo nie dostaliśmy żadnej informacji. Dobrze, że wczoraj byliśmy w domu, bo zostaliśmy postawieni dokładnie przed faktem dokonanym. Panowie zapytali, co mają zrobić z choinkami, które tutaj są. Nikt nie dał nam żadnej informacji, nikt nas nie pytał, nikt z nami nie rozmawiał. Tu zastanawiamy się, czy mamy przepuszczać ludzi, którzy czekają na autobus, czy mamy wypuszczać samochody, które będą wyjeżdżały lub wjeżdżały do nas do teatru, szczególnie, że po przeciwnej stronie jest również przystanek autobusowy, więc nie wiemy, czy tu centrum handlowego jeszcze nie wybudują.
Czyj to jest teren?
Jest to teren starostwa, jesteśmy tutaj w pasie drogowym. I jak najbardziej pas drogowy jest przeznaczony na różnego typu inwestycje. Początkowo oznajmiono nam, że będzie tutaj zabrany metr naszego wjazdu, będzie tutaj chodnik piękny.
4 dni temu powiedziano, że to będzie tylko metr.
Tak. No a wczoraj się okazało, po pokazaniu nam planów, że jest planowany akurat w tym miejscu przystanek autobusowy.
Starostwo oczywiście wie o działalności teatru.
Oczywiście tak. Także dzisiaj będziemy mieli spotkanie z panem Piotrem Bąkiem, zobaczymy, jaka będzie decyzja. Dzień dobry, ja mam spotkanie umówione z panem Piotrem, 8:30 już jestem. Dobra. Już możemy, tak? Tak.
Niestety nie udało nam się porozmawiać ani ze starostą, ani z wyznaczonym przez niego do rozmowy zastępcą naczelnika Wydziału Infrastruktury. W związku z tym pytam pana, jak potoczyły się pańskie rozmowy ze starostą?
No powiem tak, nie tak jak by sobie życzył tego. Jesteśmy tak troszkę no, w sytuacji zapytania. Przedstawiono nam, że to była jedyna opcja możliwa. Oczywiście z rozmowy wyszło, że były dwie inne opcje możliwe. Jedna byłaby po lewej stronie od proponowanego teraz przystanku. Co prawda przystanek musiał być troszkę krótszy, co się wiąże przyszłościowo może z sytuacją, że jeżeli będą duże autobusy, to nie będzie to możliwe. Ale wydaje mi się, że przy dobrej woli, jak pan starosta stwierdził, byłoby to możliwe. Jaka będzie konkluzja, nie wiem. W tym momencie jestem naprawdę troszkę rozczarowany decyzją, a poza tym brakiem komunikacji z mieszkańcami, z właścicielami działek, jakiejkolwiek inwestycji, która jest prowadzona w Zakopanem. No jest nam naprawdę przykro, że to tak musiało dojść do tego.
Jak starosta tłumaczył to, że nie powiadomiono państwa o tym, że na waszym wjeździe będzie wybudowany przystanek autobusowy?
No, odpowiedź była, że oni nie mają prawa, nie muszą, bo jest to zgodnie z prawem, jeżeli chodzi o inwestycje No jest to kwestia dokonana. Mi się wydaje, że oni nie chcieli kontaktu z właścicielami, bo wiedzieli, żeby się to wiązało na pewno z jakimiś opiniami niezgodności proponowanych rozwiązań.